Cześć, witajcie w gotowaniu z Janą. Co dziś przygotujemy? Pysznego wege burgera z ciecierzycy i batata. Będzie pysznie. Zapraszam do gotowania ze mną. Co jest potrzebne do naszego burgera? Szklanka ugotowanej ciecierzycy, upieczony w piekarniku batat, natka pietruszki, bułka tarta, chili, czosnek w proszku, sól i pieprz oraz taki sos z koncentratu pomidorowego. Ja mam tu syrop z daktyli, ale może być równie dobrze syrop klonowy, ocet jabłkowy, czosnek, chili, sól i pieprz. To co? Bierzemy się za przygotowanie naszego wege burgera. Na początek do naszej ugotowanej ciecierzycy wrzucamy naszego batata. I wszystko rozgniatamy takim tłuczkiem do mięsa, którego chyba każdy w domu naszym ma. I szybko, prosto rozgniatamy. Do naszej rozgniecionej masy dodajemy naszą pietruszkę, około łyżki bułki tartej i mieszamy. Zaraz zabierzemy się za nasz sosik, którego łyżkę dodamy do naszych burgerów, a resztę jako sos do nich, czyli burger, bułka, no i pyszny czerwony, pomidorowy sosik. To weźmy się za sos. Co jest potrzebne? Koncentrat pomidorowy, łyżka czosnku, łyżka chili power i łyżka soli. Płatki chili. Od razu jeszcze dodamy trochę tutaj. Trochę soli. No i oczywiście świeżo mielonego pieprzu. Nie wiem, czy wiecie, ale świeżo mielony pieprz jest najlepszy. Łyżka wody.
I mieszamy. Zaraz dodamy jeszcze ocet jabłkowy. No i troszkę słodyczy w postaci syropu z daktyli. Ocet jabłkowy. Nasz syrop z daktyli, który doda nam słodyczy. Mieszamy. Ja bym tu jeszcze troszkę wody dodała. O. Mieszamy. I łyżeczkę naszego sosu dodajemy do naszych burgerów, żeby miały jeszcze lepszy, pyszny smak. Nasze burgery zaraz wyłożymy na blaszkę i będziemy je piec w piekarniku. Jeśli Wam się ciecierzyca nie chciała rozdziubać tłuczkiem do mięsa, to można zrobić to równie dobrze mikserem. Zmiksować ją po prostu, zblendować, ale też żeby nie za bardzo. Proszę, nasze burgery są już gotowe. Może spróbujmy. Czy czegoś im nie potrzeba. Naprawdę warto próbować. Ja bym tu dodała jeszcze troszkę soli. O. I może pieprzu, bo w sumie to tak niewiele tego pieprzu było. Dodamy chili jeszcze, żeby były bardziej pikantne nasze burgery. Jak burgery, to oczywiście po upieczeniu. Bułeczka podpieczona, listek sałaty, nasz burger, pomidor i czerwony sos. Jeśli wolicie z czymś innym, można dodać na przykład majonez z awokado. Jest przepyszny i bardzo zdrowy.
Ok, to formujemy nasze burgery. Nakładamy, formujemy i pieczemy później 30 minut w około 200 stopniach w piekarniku. Wyglądają ślicznie, a smakują jeszcze lepiej. Ja Was zapraszam do gotowania ze mną oraz na moją grupę na Facebooku, na której pysznie wege gotujemy. Przygotowujemy takie pyszne dania. Są też live'y, na których wspólnie coś przygotowujemy i sobie porozmawiamy. Oraz do kupienia mojego e-booka, mojej książki pierwszej z przepisami. Jestem z niej bardzo dumna. To moja pierwsza taka książka i niektóre osoby już się cieszą smacznymi przepisami wege, na przykład zielonymi goframi. I nasze burgery są gotowe do wrzucenia do piekarnika. 30 minut w około 200 stopniach. Zapraszam do gotowania ze mną.